Znamy się mało, więc może ja bym powiedział parę słów o sobie.
Dzień dobry, cześć i czołem. Pytacie, skąd się wziąłem? Jestem wesoły Romek, mam na przedmieściu domek, a w domku wodę, światło, gaz. Powtarzam zatem jeszcze raz. Jestem wesoły Romek.
Zabierzcie go stąd!
I pięć otomak. Co, dlaczego? Ja się
Piotrze, Pawle, moc w słabości się doskonali.
To wszystko każe nam powiedzieć mocno.
Wszystkiego najlepszego, radości, szczęścia, moc, słoneczka wesołego, snów pięknych co noc. Śpiewając idź przez życie, rozkwitaj jak ten kwiat, przy dobrym apetycie i w zdrowiu sto lat.
Konfliktów i napięć wzniecanych przez imperializm.
Zwracamy się dziś z gorącymi słowami uznania i wdzięczności.
Segmentu rodzinnego i czterech kółek też.
Nie pij, Piotrek, nie pij w piątek, piątek zły jest na początek. Co z sobotą pracującą, będziesz chory na stojąco.
Składam zdrowia, szczęścia, wszystkiego najlepszego.
Sto lat, sto lat.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Serdeczne życzenia, gorące życzenia, od serca do serca wprost. By twoje marzenia doznały spełnienia, wszystkim wrogom twym na złość. Niech zginą kłopoty, przepadną zmartwienia, niech ci sprzyja dobry los. Serdeczne życzenia, gorące życzenia, od serca do serca wprost.
Najserdeczniejsze życzenia.
Wszystkiego najlepszego dla...
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Wszystkiego najlepszego!
Serdeczne życzenia, gorące życzenia od serca do serca wprost. By twoje marzenia doznały spełnienia wszystkim wrogom twym na złość. Niech zginą kłopoty, przepadną zmartwienia, niech ci sprzyja dobry los. Serdeczne życzenia, gorące życzenia od serca do serca wprost.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i słodyczy Mirek życzy.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Saturday Club. Happy birthday to you.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat. Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje, niech żyje, niech żyje, niech żyje.
Na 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 na. Na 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 na.
No i wiersz teraz.
Wiersz.
Kasza szumi, szemrząc rzeczne napastki, liżąc liście lasem, drążąc w dziurach ke, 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 las uciekaj. Przepraszam.
To chcieliśmy powiedzieć, ale nie było okazji.
Najserdeczniejsze życzenia Że jakże przy pięknej okazji, która się zdarza co roku na rok raz.
sto lat. Niech żyją nam.
Z okazji świąt Bożego Narodzenia będziecie sobie mogli puszczać to dwa razy.
i Wielkiej Nocy Jakbyście nie wiedzieli, o co nam chodzi, to puśćcie jeszcze raz.
Wszystkiego najlepszego. Widzisz? Skromny, ale Da się, da nie, robić, nie zrobić się pajaca.
Da się?
Gdy zakłady będące w budowie zaczną pracować, gdy zaczną plonować rosnące nakłady państwa na rolnictwo.
Życzymy, aby wszystkie one się spełniły.
Uzyskaliśmy lepsze wyniki w przemyśle i rolnictwie.
Zmniejszył się zasięg panowania kolonializmu.
W ogóle brak akcji jest. Nic się nie dzieje.
To wiedz, że coś się dzieje.
Niech zginą kłopoty, przepadną zmartwienia, niech ci sprzyja dobry los. Serdeczne życzenia, gorące życzenia od serca do serca wprost.
To śpiewałem ja, Jarząbek.
Wszystkiego najlepszego.
No ale co, no co, no dobrze no.
Cały czas do przodu.
Cieszcie się wszyscy.
No i robimy dżingiel na koniec. Ua, ua, ua.
Składa kandydat na prezydenta R P Rzeczpospolitej Polskiej, pan Kononowicz Krzysztof.